Siemaneczko, z tej strony Karmazynowyy, witam Was w kolejnym odcinku z Diablo 2 Resurrected. Na wstępie szybkie przypomnienie o zostawieniu subika, mi to pomaga rozwijać kanał, a Was to zbliża do kolejnego losowania przedmiotów właśnie z tej gry. Co do tych subików, to niedawno przebiliście granicę 850 subów, za co Wam bardzo dziękuję. Jak zwykle tutaj na kanale co 50 subików wjeżdżamy z nowym konkursem. Tym razem do wygrania będzie dla Was zestaw na słowo runiczne Nieskończoność, czyli runa Ber, Mal, Ber oraz Ist. Podobna nagroda była do wygrania w poprzednim konkursie. Tym razem będzie to do odebrania na sezonie lub poza sezonem. Te same runki właśnie będą do odebrania, zależnie od tego, gdzie gracie. Jeżeli się trafi tak, że zwycięzca konkursu będzie grał na HC-ku, no to wtedy będziemy kombinować, żeby jakoś równowartość tych run w Forum Goldzie przełożyć na hardcore i na tym hardkorze kupić też jakąś runę lub coś, co dany zwycięzca będzie po prostu potrzebował. Myślę, że jakoś też się dogadamy i nie będzie z tym żadnego problemu. Żeby wziąć udział w konkursie, zostawiacie pod tym filmem dowolny komentarz. Do tego trzeba być też subskrybentem kanału oczywiście. Wyniki konkursu pojawią się mniej więcej za tydzień standardowo i oczywiście osoba, która zwycięży, będzie musiała się ze mną skontaktować na Discordzie w celu ustalenia właśnie jakiegoś terminu, żeby Wam taką nagrodę przekazać. Jeszcze raz przypominam, mamy tutaj słowo runiczne Nieskończoność do wygrania, Ber, Mal, Ber, Ist. Myślę, że dość uniwersalne słowo runiczne, które będzie wielu postaciom potrzebne. A przechodząc już do odcinka, chciałem Wam pokazać moim zdaniem najlepsze obszary grozy. Podzieliłem je tutaj na cztery kategorie, czyli po prostu najlepsze, jakie tylko występują. Dalej są takie, na których można sobie poekspić. Dalej są takie, na których będzie można coś fajnego jeszcze wydropić. Oraz takie okazjonalne, ale do tego przejdziemy zaraz. Ogólnie jeżeli chodzi o typowo najlepsze obszary grozy, no to tutaj mamy krótką piłkę, czyli mamy twierdzę Kamienia Świata. Jak najbardziej śmiało polecam Wam czyścić całe te poziomy. Cały drugi poziom, cały trzeci. Na pierwszy już raczej bym się nie cofał, bo jest też troszkę nie po drodze. Z tego pierwszego byśmy musieli TP-kiem na przykład wracać do miasta, później z WPK znowu wrócić sobie tu i tak kombinować. Moim zdaniem totalnie nie warte zachodu. Róbcie drugi poziom, róbcie trzeci. Nawet jeżeli nie jesteście w stanie zabić Baala, zróbcie sobie po prostu drugi i trzeci poziom, zabijcie najwyżej falę, jeżeli jesteście w stanie zabić. Jeżeli nie, to po prostu biegajcie drugi i trzeci poziom. Jeżeli na drugim macie duszki, z którymi też macie problem, biegajcie sam trzeci poziom, też jak najbardziej to zda egzamin. Myślę, że warto tam chodzić. Jeżeli chodzi o drugą najlepszą lokację w grze, no to oczywiście jest to Sanktuarium. Po pierwsze exp, po drugie lot, możemy tu wydropić wszystko i doświadczenie też leci naprawdę nieźle. Nie ma się, myślę, co tutaj aż tak dużo rozwodzić. Dalej co do obszarów grozy mamy Kanion Magów. I tutaj co do samego kanionu aż tak bym się na nim nie skupiał. Za to jeżeli chodzi o grobowce, to naprawdę śmiało możecie sobie robić wszystkie. Ja zawsze zaczynam tutaj kółko po prostu od lewej strony.
Szukamy sobie tutaj ostatniego grobowca. Wchodzimy do środka i tak każdy jeden grobowiec po kolei możecie sobie czyścić, wszystko po kolei sobie tutaj oblecieć. Tych grobowców jest 7. Jeżeli oblecicie z 2 razy, to i tak będzie nieźle, z 3 razy, 4 razy, jeżeli się uda, to naprawdę już macie super postać do farmienia.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Więc ten obszar grozy jak najbardziej też bym wam polecał. Co do Duriela, sprawa indywidualna. Niektórzy nie lubią pomijać bossów, inni po prostu chcą farmić jak najszybciej. Moim zdaniem tego Duriela zabijać nie warto. Jeszcze nigdy nic nie udało mi się z niego wydropić, a parę razy już go zabijałem. Myślę, że około 100 razy mniej więcej, nie jest to jakaś nie wiadomo jak duża ilość. Ale jeżeli na 100 razy totalnie <laughs> nic mi z niego nie wyleciało, to po prostu mi się odechciało go zabijać. Problem z Durielem jest też taki, że w tej komnacie, jeżeli nie macie jakby wyjścia, musicie dać TPK do miasta, z miasta no znowu przebiec do WPK, z WPK znowu na Kanion Magów i wtedy najwyżej lecieć sobie jakiś kolejny grobowiec, który tam macie na liście. Więc tutaj to też trochę wydłuża ten czas, więc moim zdaniem po prostu Duriela nie opłaca się zabijać. Kolejnym i ostatnim obszarem grozy z takich topowych, dla mnie najlepszych, jakie tylko występują, są katakumby w drugim akcie. I czy tutaj bym się skupiał na zabijaniu wszystkich mobów dookoła? Też raczej nie. Zabijcie po prostu Andariel, doteleportujcie się do niej, czy dobiegnijcie do niej najszybciej jak się da. I po prostu zabijajcie sobie typowo samą Andariel, no bo jak ewentualnie jeżeli po drodze macie jakieś właśnie skrzynki, sarkofagi, to jak najbardziej warto to klikać. Wydropiłem z tego runę Vex, runę Ghoul, więc myślę, że i tak, i tak warto. Nie są to może jakieś super runy, ale zawsze coś tam się w tych skrzynkach może trafić, a tych skrzynek na katakumbach i różnych sarkofagów jest naprawdę bardzo dużo. Na obszarach grozy jak najbardziej warto to klikać. Dalej możemy sobie przejść na obszary grozy dobre względem expa, czyli miejsca, w których po prostu jesteście w stanie w miarę szybko podgonić sobie z levelem, jeżeli właśnie nie trafi się jeden z tych czterech obszarów grozy. Po pierwsze czeluść, czyli macie zewnętrzny monaster, wychodzicie sobie na ścieżkę i zawsze przy ścieżce jest wejście do czeluści. Tego chyba raczej tłumaczyć nie trzeba, myślę, że każdy już dobrze to wie. Wejście do czeluści mam zawsze na ścieżce. O, tutaj jest coś daleko akurat, kiepska mapka się trafiła. No dobra, ale w końcu mamy. I taką czeluść czyścimy sobie całą, poziom pierwszy, poziom drugi, jak najbardziej. Dodatkowo na czeluści możecie wydropić każdy przedmiot, więc tym bardziej polecam ją do ekspienia.
Miłego dnia życzę.
Kolejną miejscówką do ekspienia są kanały w Lut Gholein. I to jest trochę niepozorny obszar grozy, nie każdy by powiedział, że da się tu wyciągnąć cokolwiek, ale ten obszar grozy jest naprawdę super, jeżeli chodzi o samego expa, naprawdę szybko jesteście w stanie tutaj podgonić z levelem. Co do samej mapki, jak ją przechodzić najoptymalniej, ja zawsze zaczynam tutaj koło Graze'a i schodzimy sobie tutaj na dół. Zazwyczaj tutaj nie ma przejścia na -2, to przejście na -2 jest obok tego drugiego wejścia tutaj koło tego Meshifa.
I tam zazwyczaj jak schodzicie tamtędy, to od razu będziecie mieli zejście na dwójkę. Ja wolę sobie ten poziom pierwszy przeczyścić cały, więc zaczynam sobie właśnie zawsze odtąd. Wtedy przechodzę sobie mniej więcej cały ten poziom, schodzę na dwójkę, całą dwójkę, całą trójkę można śmiało tam czyścić. Czy trzeba zabijać Radamenta? I tak i nie, ja zawsze go zabijam przy okazji, jak już i tak tam jestem. Jeżeli macie z nim jakieś problemy, to też nie ma co się tam męczyć specjalnie, po prostu czyśćcie sobie te trzy jakby poziomy. Lokacja bardzo łatwa, mobki mają dość mało życia, więc jak najbardziej, jeżeli potrzebujecie poekspić sobie i przy okazji można też wydropić coś fajnego, to jak najbardziej to polecam. Kolejna lokacja też jest w drugim akcie i o dziwo nawet jest obecnie na obszarach grozy. Jest to właśnie skalne pustkowie z kamiennym grobowcem. Kamienny grobowiec znajdujemy od razu po wyjściu z miasta. Tylko z tym, że on nie ma tutaj za bardzo jakiejś ścieżki, nie ma tutaj nic takiego. Musimy po prostu tego troszkę poszukać. Za to jak widzicie, elitek tutaj też nie brakuje. Bardzo łatwo właśnie na tym drugim akcie ogarnąć sobie takie miejsca, gdzie tych elit zobaczycie po 5, po 6. Czasami nawet na ekranie. To jest kolejna mega zaleta drugiego aktu, jeżeli właśnie chodzi nawet o samą powierzchnię. Czy opłaca się cisnąć tą powierzchnię, czy faktycznie to robić? Jeżeli macie taką mapkę jak ta, czyli elitka jest na elitce, to zabijcie chociaż same elity i szukajcie dalej tego grobowca. Grobowiec ogólnie znajduje się gdzieś na tej mapie. Czy to jest łatwe do znalezienia? No niekoniecznie. O, no tutaj się trafi jeszcze w miarę blisko miasta. Czyli w takim przypadku, przy takiej mapce, tu jeszcze mam jakąś elitkę. Przy takiej mapce jak najbardziej polecałbym właśnie zabić sobie tutaj te elitki, tak jak ja, ich tu było około 5-6 sztuk, więc naprawdę niezła liczba. I od razu sobie później schodzicie. Nie czyśćcie całego tego terenu, bo zazwyczaj w akcie drugim jest tak, że wszystkie elity znajdujecie od razu praktycznie po wejściu na daną mapkę. One nie będą pochowane nie wiadomo jak daleko później na całej mapie. Jeżeli znajdziecie jeszcze może jakąś jedną czy dwie, to będzie maks. Więc po prostu te w drodze do kamiennego grobowca zabijcie, nie rozchodźcie się na całą tą mapę, bo to naprawdę nie ma sensu. Kamienny grobowiec czyścicie cały, to jest w ogóle genialna lokacja do farmienia. Macie tutaj super skrzynkę, macie tutaj super elitę, bardzo dużo mobów, bardzo dużo elit, bardzo mała mapa, więc to też jest wszystko fajnie tutaj zagęszczone. Jak najbardziej każdemu taką lokację do farmienia polecam. Kolejna lokacja przez niektórych znienawidzona, inni ją lubią, ale zazwyczaj słyszę o niej same złe opinie i nikt nigdy nie chce tutaj przychodzić. A jest to dżungla łupieżców. Co do dżungli łupieżców mamy tutaj całkiem spoko expik, dodatkowo macie tutaj fetysze, które naprawdę lubią wyrzucać runy. Parę razy już się o tym przekonałem i na przykład jakieś bery, sury, ochmy czy inne weksy tutaj wydropiłem, więc myślę, że naprawdę warto, fetyszy jest w cholerę tutaj, a to też jakaś zaleta tego, że im więcej tych mobków zabijacie, tym większa szansa na drop właśnie jakiejś pojedynczej runy.
Więc też jak najbardziej, mimo że boicie się dżungli, nie wiem, że się tam pogubicie czy cokolwiek, naprawdę nie przejmujcie się tym, ta dżungla jest wielka, wiem, ale naprawdę warto ją też czyścić. Kolejną lokację mamy jeszcze jedną w drugim akcie. Zapomniałem tutaj o niej dodać i tu mamy salę umarłych. Sale umarłych łączą się też z suchymi wzgórzami. Tylko teraz tak, czy warto robić suche wzgórza? No moim zdaniem nie, chyba że macie taką mapkę jeszcze powiedzmy jak tutaj, gdzie macie w miarę prostą drogę do sal umarłych. I tak jak znowu drugi akt, widzicie, wchodzicie sobie na mapkę, cholerę elitek naładowane, więc elitki zawsze warto zabić.
Nic więcej już nie
Tu widzicie, że znowu były trzy w jednym miejscu praktycznie. I jeżeli macie w miarę blisko do sal umarłych, to ok, warto to sobie robić. Później jak już wchodzicie do sal, no to tutaj czyścicie całość, czyścicie wszystkie poziomy, zabijacie wszystko, co się da. Zazwyczaj sale umarłych też są dość małe, nie jest to jakaś ogromna lokacja. Nie jest też tak małe jak skalny grobowiec, ale myślę, że i tak tutaj warto polatać, warto zrobić sobie całość. Nie ma co tam omijać jakiś korytarze, gdzieś tam jest ślepa uliczka, zawsze mogą tam być jakieś skrzynki, stojaki na broń. Mobków też jest całkiem spore zagęszczenie, więc jak najbardziej warto. Możemy sobie teraz przejść do kolejnej kategorii, czyli do obszaru grozy, gdzie jest teoretycznie najlepszy lot, no nie licząc oczywiście tych czterech, które wymieniłem na początku. Mamy tutaj krowy, czyli akt pierwszy, kamienne pole. Wchodzicie sobie tutaj, cyk, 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 klikacie sobie na krąg, wbijacie sobie do środka, na Tristram. Krąg jak coś, to też zawsze tutaj jest taka zasada. Jeżeli byście go szukali, bo byście grali na online, krąg zawsze pojawia się jakby przy drodze. Kawałek w lewo, kawałek w prawo, ale zawsze jest przy drodze. Więc jeżeli będziecie mieli problem ze znalezieniem, idźcie po prostu sobie wzdłuż drogi i tyle. Później zbieracie sobie standardowo nogę. Nic skomplikowanego, myślę, że każdy to raczej wie. I otwieracie sobie krówki. No, o krowach chyba za wiele nie muszę mówić, w cholerę mobów. Dodatkowo fajnie, jeżeli macie trochę wyższy level, bo nie dość, że możecie wydropić każdą runę, tak jak to jest standardowo na krowach, będziecie mogli wydropić praktycznie też każdy przedmiot, więc jak najbardziej się opłaca, tym bardziej, że zagęszczenie mobów jest w cholerę duże. Macie też super elitkę, czyli krowiego króla oraz tam parę innych elitek, myślę, że tak około 6-7 na pewno się tam znajdzie, więc też można sobie tam fajnie podrobić. Kolejne miejscówki, jeżeli chodzi o dropy, są w akcie trzecim. I tutaj mamy przede wszystkim Travincal. Travincal samo w sobie bez obszarów grozy już jest super, a z obszarami grozy to już naprawdę nawet nie ma co gadać. Ja tej rady tutaj nie będę zbijał, bo ta postać średnio się do tego nadaje. Tutaj większość mobków ma niestety niewrażliwość na błyski, ja tu jestem bodajże na Players 5. Także z tą radą się tak nie będę tutaj męczył, ale głównie tylko i wyłącznie skupiacie się na tym, żeby sobie taką radę zabić. O, nawet w miarę schodzi.
Ale chyba wszystkich i tak nie będę zabijał, jeszcze widzę, że mają aurę przekonania, więc nie będę się tutaj męczył, że tylko chciałem wam na odcinku pokazać na szybko, gdzie sobie tutaj można pofarmić. Także Travincal jak najbardziej, ale skupiacie się tylko i wyłącznie na zabijaniu rady, chyba że faktycznie wychodzicie sobie gdzieś tutaj, ok, stoi elitka, no to jeżeli sobie stoi powiedzmy gdzieś tutaj przy samym wejściu do rady i średnio jesteście w ogóle w stanie to ominąć, to jak najbardziej wtedy można sobie to zabić. Ale głównie i tak, i tak polecam wam się skupiać właśnie na zabijaniu rady. I ostatnią miejscówką, jeżeli chodzi typowo o dropy, są oczywiście kazamaty nienawiści. No i tutaj chyba nie muszę tłumaczyć, że skupiamy się na Mefiście. Jeżeli wasza postać dobrze sobie radzi właśnie z zabijaniem rady, to jak najbardziej rada przed Mefistem też jest do zabijania. Czy te skrzynki, czy jakieś inne stojaki bym wam polecał? No moim zdaniem jest to kiepskie rozwiązanie. Klikałem tą skrzynkę około 1000 razy tą za Mefistem i nigdy z niej nic nie wydropiłem. Klikałem te stojaki po bokach i też nigdy nic tam za bardzo nie trafiłem, więc ogólnie odradzałbym stratę czasu na klikanie skrzynek, stojaków i wszystkiego innego. Skupcie się na Mefiście, jeżeli dajecie radę zabić radę, to jak najbardziej zabijajcie radę, ale tylko i wyłącznie tą, która stoi na środku na wejściu, nie tych dwóch tam po bokach, tylko tą, która stoi zaraz przy wejściu i później typowo już Mefisto, wychodzicie z gierki i kolejny ranik i tak w kółko. Jeżeli chodzi o obszary grozy z lotem, to by było na tyle. Dodałem tutaj jeszcze jedną kategorię, czyli takie jakby okazjonalne obszary grozy. Przede wszystkim mamy tutaj wszystkie obszary grozy, gdzie znajdują się klucze, czyli czarne moczary, gdzie znajduje się hrabina, tajemne sanktuarium, gdzie znajduje się demonolog oraz jeszcze Harogat, gdzie znajduje się tepek do Nithahlaka. Tutaj wiąże się to również z salami bólu. Co do wieży w pierwszym akcie, no zabijacie głównie hrabinę, farmicie klucze, jeżeli się trafi jakaś elitka po drodze, to też ją warto wtedy zabić. Możecie tam trafić naprawdę fajne dropy przy okazji farmienia kluczy, bo jeżeli nie farmicie kluczy, to raczej bym wam nie radził tam biegać specjalnie za jakąś runą czy za innym przedmiotem. Są lepsze obszary grozy, są lepsze lokacje nawet bez obszarów grozy niż sama hrabina, więc raczej bym wam to odradzał, chyba że faktycznie farmicie klucze, to jak najbardziej warto farmić je na obszarach grozy. Co do tajemnego sanktuarium, sytuacja wygląda identycznie. Teoretycznie dużo ludzi tam chodzi, bo są duchy, bo wydropią runy. Im dłużej gram w tą grę, tym bardziej twierdzę, że to jest mit. Wydropiłem tam jakieś male, wydropiłem jakieś isty, ale nigdy nie przebiłem się wyżej. Może też po prostu nie miałem farta, bo widziałem, że niektórzy na screenach tam mieli jakieś bery czy inne lo, więc kto wie, może da się tam też wydropić coś fajnego, tylko trzeba farta. Ale ja naprawdę spędziłem tam wiele godzin i no niestety nie wydropiłem tam totalnie nic, więc skupiałem się tam też głównie na zabijaniu demonologa i po zabiciu demonologa po prostu wychodziłem z gry. Za to jeżeli chodzi o Nithahlaka, to tutaj sytuacja wygląda troszkę inaczej. Po pierwsze, mamy tutaj tą elitkę.
O, właśnie tą, na której możemy wejść typowo po prostu po samego expa. Czyli wchodzimy, zabijamy, wychodzimy. Teoretycznie możemy tutaj wydropić prawie że każdy przedmiot, tym bardziej na obszarach grozy, więc jak najbardziej bym wam to polecał.
Ja się więcej już nie uniosę.
Druga sprawa jest taka, że jeżeli macie postać na jakimś 80 poziomie i chcecie szybko dolevelować, to jak najbardziej warto tutaj przyjść. Tak samo wygląda sytuacja, jeżeli obszar grozy jest na zlodowaciałej wyżynie. Wchodzicie, zabijacie sobie Eldrisia i możecie praktycznie wychodzić z gierki. Tutaj jest po prostu najlepszy expik. To samo możecie robić z Shenkiem. Wchodzicie, zabijacie sobie Shenka i wychodzicie z gierki po prostu typowo pod expa.
Ja się więcej już nie uniosę.
Jeżeli robicie takie szybkie runy, jeżeli lubicie coś takiego w ogóle też robić, bo dużo ludzi ma też tak, że po prostu jak ma zrobić takiego szybkiego, krótkiego runa, to im się odechciewa. To jak najbardziej Wam też polecam tą miejscówkę, bo tutaj też można sobie szybko właśnie podlevelować, jeżeli macie jakiś niższy poziom. Ogólnie co do obszarów grozy, to moim zdaniem warto je zacząć robić tak mniej więcej na 90 levelu. Wcześniej teoretycznie można, ale ja nie widzę większego sensu. Myślę, że i tak biegając po jakimś sanktuarium, czy biegając po jakimś Baalu, czy innych lokacjach 8-7, tych typowych do farmienia, jak na przykład Czeluść, jak Kamienny Grobowiec, wyjdziecie na tym dużo lepiej niż po prostu biegając jakieś obszary grozy słabsze. Po prostu i tak ten level nie będzie wam leciał nie wiadomo jak szybko, a jak sobie zlewelujecie, to obszary grozy odblokują wam możliwość wydropienia każdego przedmiotu w danej lokacji, więc myślę, że najpierw warto wbić level, a później dopiero bawić się faktycznie w te obszary grozy. Tak mniej więcej ten 90 poziom bym dawał jako taki minimalny, przyzwoity, gdzie faktycznie te obszary grozy zaczynają się już opłacać. Podsumowując, jeżeli chodzi o najlepsze obszary grozy, to tutaj mamy Baala, mamy Sanktuarium Chaosu, Grobowce Duriela oraz lokację Andariel. Jeżeli chodzi o expa, to mamy tutaj Czeluść, mamy Kamienny Grobowiec, mamy w drugim akcie jeszcze kanały, mamy też Salę Nieumarłych oraz do tego dochodzi nam dżungla. Jeżeli chodzi o drop itemków i run, no to tutaj możemy się skupić na krowach, na Travincal oraz na Mefiście. A jeżeli też chodzi o takie opcjonalne, ewentualne właśnie obszary grozy, gdzie mamy niski level i chcemy szybko go podbić, no to faktycznie tutaj bieganie na zlodowaciałą wyżynę, czy bieganie tutaj na pindla, zabijanie jednej elitki, wychodzenie z gry, bardzo szybko podbijecie na tym level, ale nie jest to taki obszar grozy, który byłby nie wiadomo jak dobry na późniejszy etap gry. Jest to fajne po prostu, żeby sobie szybko wbić level, tak samo z kluczami. Jeżeli farmicie klucze, to warto je po prostu farmić, jeżeli są tam obszary grozy. Jeżeli tam nie ma tych obszarów grozy, to też raczej bym odradzał te lokacje, bo po prostu są lepsze lokacje, na których szybciej sobie wyfarmicie dane przedmioty.
Wszystkie pominięte obszary grozy uważam raczej za po prostu jakieś takie przerywniki <laughs> między tymi dobrymi. Niestety tak to tutaj wygląda, że reszta tych obszarów grozy za bardzo się nie nadaje do farmienia. Oczywiście można je biegać, oczywiście można tam wydropić bery, jachy i wszystko inne. Z tym, że po pierwsze zagęszczenie mobków jest dużo mniejsze, będziecie tam zdobywać mniej doświadczenia, będzie mniejsza szansa na ten drop. No i też jeżeli macie mniej mobków na planszy, no to mniej będziecie ich zabijać w danym czasie, więc to też się będzie przeliczać. Jeżeli na przykład na danej mapce zabijacie 3 elity w minutę, to lepiej farmić tam niż na obszarach grozy, gdzie na przykład zabijecie jedną elitkę, bo obszar jest ogromny, a tych mobków tam za dużo nie ma. Ogólnie pozostałe obszary grozy bym wam po prostu odradzał. A w tym odcinku to by było już na tyle. Ja tylko przypominam o subiku, przypominam też o konkursie, oczywiście powodzenia wszystkim. Zapraszam Was też jeszcze na Discorda oraz na Twitcha, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. A z mojej strony to by było już na tyle, także na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na live'ie.